Cześć, dzień dobry. Nazywam się Magdalena Ziółkowska. Cześć, dzień dobry. Jak już część z Was zapewne wie, niedawno za mąż poszłam i zmieniłam nazwisko. Od miesiąca nazywam się Magdalena Bruzdewicz. Zatem wszystkie nowe treści będą pojawiały się już z moim nowym nazwiskiem. Z Ziółkowskiej stałam się Magdaleną Bruzdewicz. Tak więc witam Was, tu Magdalena Bruzdewicz. Hehe. Pomyślałam sobie, że ta zmiana jest dobrym pretekstem, żebym opowiedziała coś o sobie. A że jest to kanał Morze Jogi, to opowiem Wam o tym, jak zaczęła się moja przygoda z jogą, jakie były moje oczekiwania, co z perspektywy czasu zmieniła w moim życiu joga i czym jest dla mnie dziś. Nie przedłużając, zapraszam do słuchania. Moja historia zaczyna się na studiach. Wiecie, to ten czas, w którym wkracza się w dorosłość. Podejmowane decyzje mają coraz większe konsekwencje. Wymagania świata wobec nas stają się coraz większe, a środowisko każe nam się określić, co chcemy robić w życiu. No wiecie, taki czas, w którym wypadałoby wziąć odpowiedzialność za siebie. Dla wielu z nas, w tym także dla mnie, no dość niełatwy czas, bo z jednej strony każą ci być dorosłym, a z drugiej nie do końca cię tak traktują. Wokół mnóstwo zmian, decyzji, wiążących decyzji. Dodatkowo jeszcze wspomnę też, że przeprowadzałam się wtedy z miasta na wieś. Taki nie do końca uświadomiony wtedy jeszcze ogólny wszystkoból fizyczno-mentalny kazał mi coś zrobić ze swoim życiem. No i tak, wiedziałam, że żeby pozbyć się bólu fizycznego, to muszę zacząć się więcej ruszać. No, jako że nigdy nie byłam szczególnie usportowiona, a wizja męczenia się na siłce jakoś do mnie nie przemawiała, to postanowiłam pójść na jogę. Bo wydawało mi się wtedy, że na jodze średnio da się zmęczyć, a słyszałam, że przynosi ulgę w bólu pleców i że wycisza.
Przy okazji liczyłam na to, że uda mi się tam poznać jakąś koleżankę, bo wspomniałam, przeprowadziłam się na wieś, na której kompletnie nikogo nie znałam. No, żeby nie było tak łatwo się wymigać, namówiłam jeszcze kogoś na pójście ze mną i stało się. Dam, dam, dam. Poszłam na moje pierwsze w życiu zajęcia jogi. I wiecie co? Haha, eureka! Już po pierwszych zajęciach wiedziałam, że to coś dla mnie. Ba! Podczas relaksu przemknęła mi nawet odważna i jak się później okazało, no prorocza myśl, że mogłabym zostać nauczycielką jogi. Na tamtą chwilę uznałam tę myśl za niedorzeczną i wsadziłam ją do szufladki głupie. Na początku ciało średnio chciało ze mną współpracować. Pierwsza lekcja, jaką dała mi joga, to lekcja pokory. Panie w wieku 40-50 lat były znacznie sprawniejsze ode mnie i oj, moje ego nie było z tego powodu zadowolone. Ale po zajęciach czułam się tak jak nigdy wcześniej. Mimo tego, że nie wygrywałam żadnej konkurencji, nie byłam w czymś najlepsza, nie tworzyłam niczego nowego, to dawało mi to ogromną satysfakcję. Przy okazji małymi krokami wydarzało się to, po co przyszłam, czyli moje ciało zaczynało mniej boleć i mimo tego, że finalnie nie poznałam nikogo w podobnym do mnie wieku, z kim mogłabym się zakoleżankować, to zajęcia zaspokajały moją potrzebę przynależności do lokalnej społeczności. I zaczęło się zmieniać coś jeszcze. Zmiany pojawiły się w mojej głowie i ja to widziałam. Ja to czułam, choć nie potrafiłam tego nazwać, opisać, zdefiniować. Podobała mi się ta zmiana. Teraz nazwałabym tę zmianę samoświadomość. I to nie jest jakiś zero-jedynkowy, magiczny stan, w który nagle weszłam i jestem w nim cały czas. No nie. To po prostu większa świadomość tego, co czuję, czego chcę, jakie mam potrzeby, w jakim aktualnie jestem stanie, czy czuję się okej z tym, jak ktoś mnie traktuje i tak dalej. A ta świadomość <laughs> zaczęła się od świadomości tego, gdzie jest moja ręka czy noga.
Później przeszłam w stan, gdzie mogłam osobno odczuwać ramię i przedramię. Dalej, że poruszając ręką, porusza się moja łopatka, że łopatka jest połączona nawet z mocno oddalonymi strukturami w ciele, aż wreszcie, że stan mojego ciała w ogromnym stopniu zależy od mojego stanu emocjonalnego i na odwrót. Że na mój stan emocjonalny i fizyczny mają też wpływ sytuacje, jakie mnie spotykają i ludzie, jakich napotykam na swojej drodze. Ktoś mógłby teraz powiedzieć: wow, co za odkrycie. No dla mnie odkrycie. Wiecie, ile osób nawet całe życie żyje w oderwaniu od siebie? Realizując czyjś plan na życie, zaspokajając cudze potrzeby i żyjąc w cudzej wizji świata? No nic w tym dziwnego, bo przecież nie da się iść za głosem serca, jeżeli tego głosu nie słychać. O, bo niestety jest tak, że społeczeństwo, kultura, przemysł, polityka, system edukacji w mojej ocenie uczy nas nie tego, jak odnaleźć siebie, tylko jak ten wewnętrzny głos uciszyć, żeby ktoś inny mógł nam wmówić dla swojej korzyści, czego mamy chcieć i jak żyć, a żeby to się stało, to trzeba najpierw sprawić, żebyśmy zapomnieli, jak to jest słuchać siebie. Taka jest moja opinia. I wiecie co? Piękna ta droga do odkrywania siebie. Ja polecam. Choć prawda, często nie jest łatwa. Często jest nawet cholernie trudna. I tak oto mozolnymi krokami zmieniała się moja wizja świata, całe moje życie. I najbardziej widzę to w trudnych momentach. Podam niedawny przykład dnia mojego ślubu. Gdy wyobrażam sobie, że miałabym wziąć ślub kilka lat temu, znając siebie z tamtego okresu, to myślę sobie, że ten dzień wyglądałby całkowicie inaczej. Przede wszystkim dałabym sobie wejść na głowę, żeby przypodobać się innym z powodu braku pewności siebie i znajomości swoich potrzeb, ale samo przeżywanie tego dnia, tego wydarzenia byłoby dla mnie, myślę, diametralnie różne.
Wyobrażam sobie, że sparaliżowana przez strach mogłabym nawet zemdleć. A już na pewno tym ogólnym lękiem sabotowałabym swoją radość z tego wydarzenia. To na bank. I już podczas przygotowań usługodawcy zwracali uwagę, że o takiej wyluzowanej panny młodej to dawno nie widzieli. Taka wyluzowana panna młoda to rzadkość. Później mówili to też goście, bo wiecie, to widać, ludzie to czują. I wiecie co? Czułam się wtedy, jakbym wygrała swoje życie. Bo wiecie, sytuacja choć z reguły radosna, ślub, wesele, to dla wielu trudna. No bo przede wszystkim to poważna decyzja, bo wesele to trzeba sprostać oczekiwaniom innych, no, rozumiecie. A ja podeszłam do sprawy inaczej. Razem z mężem zorganizowaliśmy nasz wielki dzień tak, że zaprosiliśmy naszych najbliższych do przeżywania z nami naszej radości. Zrobiliśmy to dla siebie, bo tego chcieliśmy. I zdjęłam z siebie ciężar próby zadowolenia wszystkich wokół i otworzyłam się na przeżywanie radości, na przeżywanie szczęścia, celebrację miłości. I myślę sobie, że tym jest dziś dla mnie joga. Taką uważną drogą do siebie. Ładnie wyszło. Myślę, że tymi słowami zakończę odcinek. Dziękuję Ci, droga słuchaczko, dziękuję Ci, drogi słuchaczu, za to, że wspólnie spędziliśmy trochę czasu. Korzystając jeszcze z okazji, zapraszam na mój Instagram morze_jogi. Życzę Ci cudownego dnia i do usłyszenia.